Na początku swojej kariery w Barcelonie Wojtkowi Szczęsnemu zdarzały się poważne błędy jak wyjście w El Clasico i otrzymanie czerwonej kartki. Trener Flick cały czas stawiał na Szczęsnego mimo wpadek. Teraz, kiedy Wojtek złapał rytm meczowy, nazywany jest talizmanem. F C Barcelona z Wojtkiem w składzie nie przegrała jeszcze meczu. Odkąd Polak złapał rytm meczowy, wyrasta na lidera drużyny. Jest pewny siebie, znakomicie współpracuje z obroną. Piekielnie ciężko go pokonać. Jednak wszyscy zadajemy sobie pytanie, dlaczego tak właściwie wskoczył do bramki? Inaki nie dał żadnego sportowego argumentu, aby odsunąć go od gry. W informacjach pojawiały się teksty o spóźnieniu na odprawę przez Hiszpana. Jak to było naprawdę, został zapytany niemiecki trener na konferencji po ostatnim meczu w Lidze Mistrzów. Kiedy widzisz zawodników na treningu, masz swoje odczucia. Rozmawiam o nich z moim sztabem, widzę, jak zawodnicy pracują i jakie wyniki mogą dać. Dla każdego było jasne, że Szczęsny może osiągnąć ten poziom. Wszyscy byliśmy tego pewni. Ja podejmuję decyzję, ale omawiam je z moim sztabem, przyznał Flick. Czy świetną postawą Wojtek przekona do siebie działaczy Barcelony? Co myślisz?